Daj mi wreszcie spokój! Czemu się na mnie uparłeś? Dlaczego mnie dręczysz?
Coś cię dręczy. Co takiego?
Zapytam wprost. Jesteś człowiekiem? Wybacz, ale nie dowierzam własnym zmysłom.
Nie do końca. Jestem Wiedźminem. Znam paru takich, którzy z tego powodu odmawiają mi przynależności do ludzkiego gatunku.
Wiedźmin? Ale nie, ty też mi nie pomożesz.
Zobaczymy. Na czym polega problem?
Dręczy mnie jakiś demon lub upiór. Nie daje mi spać. Wiem, że czegoś ode mnie chce, ale nie wiem czego. Pojawia się codziennie, a potem znika. Teraz stoi tam, za drzewami.
Nic tam nie widzę.
Nic dziwnego. Jego nie można zobaczyć.
Ale ty go widzisz.
Tylko kiedy wypiję odwar. Boli mnie po nim głowa i mam nudności. Ale wolę mieć tego upiora na oku.
Ten twój demon. Możesz go opisać?
Wygląda jak ogromny koń. W mroku dudni kopytami. Przybiega i wpatruje się we mnie, a potem odbiega.
A jesteś pewna, że to nie jest zwykły dziki koń?
To jest istota nie z tego świata. Kiedy na mnie patrzy, czuję przenikliwe zimno. To jest skoncentrowane zło. Wpatruje się we mnie pustymi ślepiami. Przerażenia nie mogę się ruszyć.
Z czego jest ten odwar? Jestem ciekaw, co wywołało takie silne wizje. Pewnie jakiś grzyb, krzosek, podniwka tanecznik.
Siwujka zwyczajna. Ale byłeś blisko. O, widzę, że znasz się na rzeczy.
Siwujka? O ile wiem, to wymarły gatunek.
Prawie. Udało mi się wyhodować kilka sztuk z zasuszonych zarodników. Miałam nadzieję, że odwar z siwujki pozwoli mi zobaczyć ten koszmar. Miałam rację.
Z tego co wiem, siwujka wywołuje silne efekty uboczne. Ale rzeczywiście może pozwalać dostrzec to, co ukryte. To dlatego ją zażywasz?
Tak, wolę go widzieć. Najgorsze jest wiedzieć, że on tam gdzieś jest, ale nie wiedzieć gdzie.
Dobra, skoro jesteś pewna, że coś tam jest, to zobaczę, co da się zrobić. Rozejrzę się tutaj.
Nie mogę zmrużyć oka, bo znów zacznie się ten koszmar.
Martwe ćmy. Niektóre duchy je przyciągają, tak jak światło świecy. Hmm. Może pustelniczka nie gada kompletnie od rzeczy. Siwujka zwyczajna. Silny halucynogen. Rzadko mi się zdarza oglądać wymarły gatunek. Plamy z krwi na poduszce. Ślad kropel prowadzi do okna. Zatrzaśnięte okiennice. Muszę sprawdzić z drugiej strony, czy ślad prowadzi dalej. Martwe ćmy. Niektóre duchy je przyciągają, tak jak światło świecy.
Czego ty ode mnie chcesz, duchu?
Ślad krwi prowadzi od poduszki, ale tutaj się urywa. A medalion wibruje dalej.
Byłeś bardzo blisko niego. Patrzył na ciebie, a potem odbiegł do lasu.
Wiem tylko, że coś wysysa w nocy krew pustelniczki. Muszę z nią porozmawiać. Może dowiem się czegoś więcej.
Wiedźmin.
Słyszałem, że flagelanci biczują się, aby odpokutować za grzechy całej ludzkości i przebłagać bóstwa. W twoim przypadku też tak jest?
Każdy ma własny powód. Ja chcę odpokutować za cierpienie żywej istoty, która kiedyś padła ofiarą czyjejś próżności. Ludzkość mnie nie obchodzi. Wolę towarzystwo zwierząt.
Chciałbym popatrzeć, co sprzedajesz.
Prawdopodobnie dręczy cię jakiś rodzaj upiora, tylko jeszcze nie wiem jaki. Nie zauważyłeś upływu sił witalnych? Śladów ugryzień na ciele?
Tak, czuję się coraz słabiej, mówiłam ci. A ugryzienia? <laughs> To normalne, pełno tu komarów, pluskiew.
To nie pluskwy. Coś znacznie większego wysysa twoją krew, gdy śpisz.
Ale ja już w ogóle nie śpię. On bez przerwy mnie obserwuje. Jego obecność jest nie do zniesienia.
Niestety niewiele mogę ci pomóc. Nie zlikwiduję czegoś, czego nie widzę.
Mogę przygotować dla ciebie odwar z siwujki. Zostały mi dwie ostatnie sztuki, starczy na jedną porcję. Może wtedy go zobaczysz.
To ma szansę powodzenia. Odpowiednio przygotowany odwar faktycznie może zadziałać. Dobra, spróbujmy tego. Gdybym majaczył coś o jednorożcach lub czarodziejkach, nie zwracaj uwagi. Nigdzie nie widzę żadnego upiora.
Mm, co za koniczyna. Przewyborny bukiet.
Kto to powiedział?
O, ocknąłeś się. Martwiłam się, że letarg za długo trwa. Zastanawiałem się nawet, czy nie podać ci białego miodu. Ale niełatwo to zrobić pyskiem.
Płotka? Masz interesujący głos. Chociaż spodziewałbym się, że młoda klacz będzie brzmiała bardziej dziewczęco.
No, wybacz, ale z tego co wiem, nie jesteś ekspertem od emisji głosu.
Racja. To pewnie efekt odwaru. Ciekawe działanie uboczne.
Nie mógłbyś go częściej zażywać? Miałabym ci tyle do powiedzenia.
Niestety to niemożliwe. Picie tego częściej byłoby fatalne w skutkach. Jak to jest, że zawsze przychodzisz, kiedy gwizdnę?
Przecież jesteś moim człowiekiem, muszę cię mieć na oku. Być tam, zawsze tam, gdzie ty.
Ciekawe, że na wezwanie potrafisz przepłynąć ocean, a zwykły płotek może cię powstrzymać. Wytłumaczysz mi to jakoś?
No, no cóż, każdy ma jakieś ograniczenia.
Muszę zająć się zleceniem, zanim odwar przestanie działać.
Właśnie, potwór sam się nie pokona. Najpierw sprawdzę, z czym mamy do czynienia. Chodź za mną i postaraj się niczego nie zadeptać. Geralt, musimy zbadać ten teren. Poszukam tutaj śladów. Uważaj.
Mhm.
Spójrz tylko na to.
Nic tutaj nie widzę.
To ślady kopyt. Nie zostawił ich zwykły koń. To są ślady bytu astralnego.
Cwaniak, załóż sobie jajce na baniak.
Musimy iść za nimi.
A weź daj mi spokój. Cwaniak, załóż sobie jajce na baniak. A weź daj mi spokój.
Zdechłe ćmy często oznaczają obecność zjawy.
No to wie każdy, ale wyczuwasz to? Taki sam zapach czułam na cmentarzu w Wyzimie, kiedy polowaliśmy na gulę. To zapach śmierci.
Nie czuję nic niezwykłego. Czy ty mnie przypadkiem nie robisz w konia?
No wiesz co? Chyba już wiem, z czym mamy do czynienia.
Dobra, Geralt. Podsumujmy, czego się dowiedzieliśmy.
Prawdopodobnie mamy do czynienia z jakimś upiorem lub zjawą, która nachodzi pustelniczkę i karmi się jej krwią. Jeśli nawet uda nam się tego upiora znaleźć, to nie mam pomysłu, jak z nim walczyć.
Za pozwoleniem, to z całą pewnością jest niematerialna zmora, która przybrała kształt konia.
Zmora. To faktycznie miałoby sens. Zmory są całkowicie niewidzialne, także dla Wiedźminów. Skąd możesz to wiedzieć?
Bo ją widzę, tam stoi. Ucieka, wskakuj na siodło, Wiedźminie, gonimy ją.
No!
Widzę zmorę, ruszamy, Geralt, za nią. Muszę oszczędnie gospodarować energią. Nie wiadomo, jak długo będziemy biegli. Bez urazy, ale musimy porozmawiać na temat tego, jak mną kierujesz. Wolałabym, żebyś był bardziej zdecydowany co do kierunku, w jakim chcesz, żebym biegła. Ech, czasami trudno mi cię zrozumieć.
Też wolałbym, żebyś bardziej płynnie wykonywała polecenia.
A ten znasz? Co powiedział ślepy koń przed wkroczeniem na tor wyścigowy? Nie widzę przeszkód. <laughs> Ech, się uśmiałam. Nie traćmy tej zmory z oczu. Ty też ją teraz widzisz?
Tak, widzę. Biegnij, kotka.
A, a co ja robię twoim zdaniem?
Skoro już tak szczerze rozmawiamy, to chciałbym zapytać, dlaczego czasem mnie zrzucasz w trakcie walki?
Nie przypominam sobie.
Jasne.
Rozpłynął się w powietrzu. O kurwa, uważaj, Geralt. O matko, co to za przerośnięte koty? Ratuneczku!
Nieźle. Arcello Clerici, rycerz. Umarł w zeszłym roku, był mniej więcej w wieku naszej pustelniczki. Wygląda na to, że jego duch pod postacią konia dręczy Pinastri.
Po co mi to mówisz? Przecież umiem czytać i wyciągać wnioski.
Mówienie na głos pomaga mi w koncentracji.
Geralt, to ta zmora, na nią!
Pozwólcie mi wytłumaczyć.
Mów, byle prędko. Dlaczego dręczysz pustelniczkę?
Ja? Przecież to ona dręczy mnie. Nie chce mi wybaczyć. Przez nią nie mogę zaznać spokoju. Codziennie przychodzę błagać ją o łaskę.
Błagać o łaskę? Pijesz jej krew i straszysz ją.
Jakaś potworna siła mną kieruje. Nie umiem tego wytłumaczyć. Ale wiem, że dopóki Pinastri mi nie wybaczy, nie zaznam spokoju.
Skąd znasz pustelniczkę? Co was łączy?
Znałem ją od zawsze, od dziecka. Kochałem ją. Ale ona zawsze była smutna. Nic jej nie cieszyło. Świat ją przerażał. Myślałem, że doskwiera jej bieda. Dlatego starałem się za wszelką cenę wyrwać nas ze wsi. Zostałem giermkiem i wziąłem ją ze sobą na zamek. Ale Pinastri szybko się zorientowała, że arystokraci nie są wcale szlachetniejsi niż wieśniacy.
Kiedy zawiodła się także i na mnie, uciekła z zamku i dołączyła do ruchu flagellantów. Ja też wyprowadziłem się z dworu, żeby być blisko niej. Ale nie chciała mnie znać. W końcu i biczownicy okazali się dla niej zbyt małoduszni. Wtedy została pustelniczką. Widzę to teraz tak jasno. Za życia nie mogłem jej zrozumieć. Z głębi grobu żywi wyglądają jak jasne, wyraźne rozbłyski. Widać naraz ich wszystkie myśli. Teraz rozumiem, dlaczego musiała mnie porzucić.
Hmm, myślę, że to jej zapiekły gniew zrobił z ciebie zmorę. Dlaczego przybierasz postać konia?
Postać konia? O czym ty mówisz? Odkąd umarłem, codziennie jakaś nieznana siła wyrywa mnie z grobu i muszę biec przed siebie. Potem wracam tutaj i czuję w ustach smak krwi. Nie wiem. Nie rozumiem, co się ze mną dzieje. Ale wiem, że ta tortura się nie skończy, póki ona mi nie wybaczy. Czekaj. Ona mnie widzi jako konia?
Najwyraźniej. Ja też cię tak widziałem. Musiałeś jej wyrządzić wielką krzywdę, skoro woli się skazywać na udrękę niż wybaczyć. Co takiego zrobiłeś?
Nic jej nie zrobiłem. Przysięgam. Nie jej. Ale zakatowałem mojego konia. Pinastri to widziała. To był piękny ogier. Mój łysek. Ale miał narowy. Zrzucił mnie w trakcie turnieju. A tak bardzo chciałem wygrać. Pinastri tak się cieszyła, że dopuszczono mnie do udziału. Mnie, chłopskiego syna. Chciałem wygrać dla niej. Ale przez konia przegrałem. Wpadłem w szał. Pobiłem go tak, że padł. Bardzo tego żałuję. Odpuść mi w imieniu Łyska. Błagam. Wybacz mi.
Hmm. To nie ja powinienem ci wybaczać.
Ale twój koń może mnie uratować. Błagam, co jeszcze mogę zrobić? Pomóżcie mi. Pani, daruj mi winę.
Twoje wybaczenie faktycznie może uwolnić jego ducha. Ale zrób to tylko wtedy, kiedy naprawdę uznasz, że zasługuje na łaskę.
Ten czyn był potworny. Nic go nie usprawiedliwi. Twój koń był na pewno wierny i starał się jak mógł, bo my konie takie jesteśmy.
Masz rację. Wiem. Zasługuję na to, co mnie spotkało.
Ale nie jesteśmy mściwe, nie chowamy urazy, nie pamiętamy złego. Wybaczam ci w imieniu biednego Łyska.
Dziękuję. Czuję. To niebywałe. Czuję się teraz tak lekko.
No dobra, chyba możemy już wracać. Ten duch nie będzie już dręczył Pinastri. Masz coś do dodania, Geralt?
Nie mam. Wracajmy do pustelniczki. Zmory nie ma. Nie będzie cię już dłużej dręczyć.
Od razu poczułam zmianę, jakby ktoś mnie wypuścił z dusznej, ciasnej piwnicy. Nie sądziłam, że ktokolwiek zdoła mi pomóc. Dzięki, Wiedźminie. Wiem, że Wiedźmini nie pracują za darmo, ale ja nie mam żadnych pieniędzy. Mogę ci zaoferować tylko to.
Mm, ziemniaki?
No, wyjątkowo obrodziły w tym roku.
Podziękowania należą się właściwie mojemu koniowi. To zasługa Płotki. Ona rozwiązała twój problem.
Dziękuję i tobie, szlachetne stworzenie.
No dobra, łatwo nam poszło we dwójkę. To co teraz? Ruszamy dalej na szlak? Jedziemy do najbliższej tablicy informacyjnej, szukamy następnego zlecenia.
Jasne, ale czuję, że odwar przestaje działać. Już niedługo nie będę cię rozumiał.
O, fatalnie. Miałbym ci jeszcze tyle do powiedzenia i...
Konie to bystre zwierzęta.